Pamiętacie, jak jakiś czas temu Adrian Zandberg poszedł na ustawkę z Andrzejem Dudą i błagał go o to, żeby ten wetował ustawę, która miała ułatwić życie polskim przedsiębiorcom? No to dużo czasu nie minęło, a Adrian Zandberg na ustawce z nowym prezydentem Nawrockim dostał tak w twarz, że wylądował na deskach po trzydziestu sekundach. Cześć, ja mam na imię Sebastian, zaobserwuj mnie tutaj. Dzięki temu jutro dostaniesz kolejną dawkę polityki, informacji, a także ciekawostek bez cenzury. A o czym mówię? Sami posłuchajcie, jak Adrian Zandberg wylewa krokodyle łzy.
Mamy w Polsce jakiś milion pracowników z Ukrainy. Więc teraz ten milion pracowników będzie się bać, że jeżeli straci pracę, to nie tylko nie dostanie pensji, ale stracą też świadczenie na dzieci.
A więc tak, panie pośle Zandberg, najpierw pan kolaborujesz z PiSem, później pan recenzujesz rząd. Na końcu pan mówisz, że pan nie jest w rządzie, bo pan tego rządu praktycznie nie tolerujesz. Łamiesz pan jedność rządową lewicy, jedność w ogóle rządowej koalicji. A teraz, kiedy pana prawicowy przyjaciel Karol Nawrocki wymierzył panu cios z lewego podbródkowego i zawetował ustawę mającą pozwolić legalnie i spokojnie pracować Ukraińcom w Polsce, to pan wychodzisz i płaczesz jak mała Zosia? I co się pan, panie Adrianie, dziwisz, skoro pan kolaborujesz z kacykiem, który zabiera z polskiego budżetu właśnie sto miliardów złotych, które co roku Ukraińcy wypracowują? Co się pan dziwisz, że za chwilę Ukrainki będą pracowały za mniejsze pieniądze, skoro pana kolega, prawicowy ki, wetuje ustawy mającą wpływ na życie prawie dwóch milionów Ukraińców w Polsce? I co się pan dziwisz, kiedy w maju byłeś pan proszony o przekazanie poparcia do Rafała Trzaskowskiego? Pan właśnie powiedział, że wyborca to nie jest kretyn i ma swój rozum i wziął pan wspar Andrzeja Dudę wspierającego Karola Nawrockiego, a dzisiaj, kiedy mogło być inaczej, bo może czterysta tysięcy pańskich wyborców zagłosowałoby na Trzaskowskiego, mielibyśmy Trzaskowskiego, a nie Nawrockiego i nie musiałby pan wylewać krokodylich łez. Następnym razem, zanim zaczniesz pan być populistą, pamiętaj pan, jesteś pan politykiem działającym za pieniądze Polaków dla dobra Polaków.